A teraz pokażę Wam, jak złożyć deskę stand up paddle w taki sposób, żeby zmieściła się do plecaka. Naszą deskę pozostawiliśmy do wyschnięcia. Jest to bardzo ważne, żebyśmy nie pakowali mokrej deski do plecaka, dlatego że po prostu jej powierzchnia może zgnić. Teraz pokażę Wam, jak spuścić powietrze i spakować deskę tak, by w odpowiedni sposób zmieściła się do naszego plecaka. Pierwszą czynnością, którą wykonujemy, jest odkręcenie zaślepki naszego zaworu. Następnie musimy przycisnąć zawór, który jest w środku. Pamiętajcie tylko o tym, żeby nie trzymać twarzy bezpośrednio nad zaworem, tylko głowę odsuwamy na bok i przyciskamy przycisk tak, żeby wskoczył nam do samego dołu. Po wyrównaniu ciśnienia przechodzimy na tył deski, odwracamy ją i wypinamy płetwę. Przyciskamy zatrzask i wyjmujemy. Składanie deski zaczynamy od rufy. Na początek taki mały element. Pamiętajcie, by wyrównywać zagięcia, które powstają na końcach. I ostatnie zagięcie. Dociskamy deskę wokół zaworu, tak by resztki powietrza, powietrza opuściły wnętrze. Zamykamy zawór, zakręcamy i odwijamy sobie deskę mniej więcej do połowy i składamy ją od drugiej strony. Ok. I tak zwiniętą deskę możemy już wkładać do plecaka. Pasek ściągający w środku zabezpiecza deskę przed przemieszczaniem się w środku plecaka dla większej stabilności podczas noszenia. Pamiętajmy jeszcze o spakowaniu naszego fina. Mamy do tego dedykowaną kieszonkę w środku plecaka. Tak spakowaną deskę możemy zabrać wszędzie. Spakujemy ją do samochodu, do pociągu, do autobusu. Udanego, aktywnego wypoczynku nad wodą. Pozdrawiam, Tomek.